Siemano widzowie! W dzisiejszym odcinku gramy w Fortnite i gramy na mapce hexokod i rozwalamy ludzi. Chyba że grają jakimiś mocnymi brońmi. Dobra, dead. No i easy to jest. Może nie jakieś full easy. O nie, full easy, dobra. Z secretami grają widzowie. Dobra, to biorę tą pompę, szczerze jestem full dobry. Nie, on się chyba uleczył czymś. O kurde. Zabił mnie ktoś, kurde. Zawie, to nie wiem. Gdzie mają takiego aimbota ze snajpy, że mnie dosłownie ze snajperki zabił lub człowiek. O nie, widzowie, nie, proszę, nie spam tak. Czy są widzowie szmaty? Tylko chłopie. No i shiton ze snajperki. Shiton, Marcelek. Pozdro. Shiton, Marcelek. Radat. Widzowie, coś... No nie, no spamerka, bro, widzowie tutaj. Tutaj jest tak... Ech. Dajcie lajka przynajmniej lub subika. Przynajmniej lajka. Bo lecimy po dwieście na razie.
Bardziej to bym po pół tysiąca już leciał. Mam na razie dwieście, bo nie wbijacie nic. Nie no, dał mi chłopiec. Jakiego oni mają aima z tego snajpy tutaj ludzie, no dosłownie. Taka snajpa jest jedna żona. Są po prostu snajperzy. Dead. Dobra, dead. No co jest no? O nie, nie! Nie, widzowie, nie! Mam kraka, mam kraka, widzowie. O nie! Zabił mnie. Lecimy? Nie no. Kurde. Kurwa. Śmiecie. Chodźcie tutaj. Dobra. Jak oni mnie wkurwiają. Sorry. Nie, no nie grajcie nigdy takich mapek na filmach, bo oni tylko takimi rzeczami grają tutaj, sekrety. Też mam jednego sekreta. Skara, który zadaję, żeby też tutaj... Żeby nie oni tylko. No i chłopie, dostajesz. A ty jesteś jego takim obrońcą? No to proszę bardzo, też zadasz. Nie, no co on mi daje, no. Co idiota.
Daj mi spokój, no! Idiota. Proszę, nie spam. Tak mi się nie chce, widzowie, w to grać. Dobra, widzowie, lecimy. Chciałem tego Marcelka zabić. Gitar mi Pakrame mama ma. Gitar mi lad mi podoba. Widzowie. Jeszcze mój kolega, mój kolega ma kanał na YouTube i nigdy na niego nie wpadajcie w ogóle. Nie, nie opłaca się. Jakiś anertek, chłopie. Nie wpadajcie na jego, jego kanał, bo to... Gitar mi. Co wy chcecie ode mnie, że się teamować chcecie? Ja się nie teamuję. Ja w ogóle na czacie nie słychać, to nie wiem, czemu oni no jakby tak słyszą. Co? On mi dał one shota z rewolwera. Rewolwer. Czekajcie, musimy wziąć... Albo nie, gramy tym skarem. Dobra.
Nie, widzowie, to jest już... Dobra. To już jest przesada. Gram takim czymś. Gram gatekeeperem, bo to jest najlepsza pompa. Jeszcze to jest serce. No czemu z daleka spamić, bo... Bocie. Co, snajper? No i to snajper. Kocham snajperkę żniwiarz. Mówię to po raz ostatni. Chyba pierwszy to mówię, nie pamiętam. A spami mi od tyłu bot. Salit Mai. Tak, tak. No, that.
Co widzowie, to było chyba na tyle. Może jednego ziomka jeszcze zabić, żeby ten odcinek zakończyć. Nie no, to się nie, nie akurat nie zalicza. A idę tego na haju zabić jeszcze. Idę tego skolapsować, no. Będzie exp. Nie no, to też jest widzowie jakiś bot.
Daj mi jedno słowo.
Dobra widzowie. Kolega mi wyszedł ze śpiewu. Proszę nie. Dobra, co by było to na tyle. To... Pa!